Praktycznie zanikł obrót gotówkowy. Tak naprawdę, kiedy mieszka pan w Chinach na co dzień, gotówką może pan zapłacić tylko na tak zwanym lokalnym targu, jak kupuje pan mięsko czy warzywka. Ludzie są, ja podam tylko tak jako anegdotę, ja mam teściową, która ma 83 lata i ona tylko i wyłącznie płaci telefonem. I nawet jak zbliżają się święta chińskiego Nowego Roku i dajemy coś takiego, co się nazywa hongbao, czyli taka czerwona koperta, wie pan, w prezencie kiedyś się wkładało pieniążki do takiej czerwonej, pięknej koperty i rozdawało się w prezentach, to dzisiaj moja teściowa podchodzi i wysyła to hongbao przez Alipaya. Nie? Alipay i Weixin Pay to są dwie platformy transferowania pieniędzy. I zapłaci pan nimi wszędzie, od taksówki po samoobsługowych sklepach, wszędzie, tak naprawdę wszędzie. Czy to jest kontrola społeczeństwa? Być może tak. Mnie osobiście ona nie przeszkadza i nie znam nikogo, komu by przeszkadzała. Klasyfikacja społeczeństwa to nie jest do końca aż tak rygorystyczne, jak to przedstawiają w europejskich mediach. Oczywiście pan jest oceniany na podstawie spłacania właśnie pewnego rodzaju kredytów, różnego rodzaju zobowiązań, podatków i tak dalej, i tak dalej. No bo to widać, no to w tym momencie jest transparentne. Jest to tak zwana kontrola przepływów i tak dalej, i tak dalej.